Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lipiec tuż za rogiem, gdzie będą upały podobno. Przynajmniej w Polsce. Nie wiem, gdzieś tam za granicą, dajcie znać. Ale były mecze, co? Jeżeli chodzi o ostatnie dwadzieścia cztery godziny, trzy trzy i trzy trzy. Dwa mecze się skończyły. Dajcie znać, jeżeli ktoś z was gra, powiedzmy, i typuje mecze. I jeżeli ktoś by dał stówkę, ile mógłby ugrać na tych trzy trzy, trzy trzy? Proszę w komentarzach, bo niektórzy pewnie z was grają. Ile, jeżeli ktoś by te dwa mecze wytypował za stówkę, za sto złotych, ja akurat nie gram. Jeżeli jest Mistrzostwa Świata, są dobra, gdzieś tam pójdę dla jaj, postawię na jakąś drużynę, niech tam jest. Ale niektórzy pewnie wykręcają ciekawe rzeczy, ale do czego dążę, to naprawdę świetne mecze w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Wszystko może się wydarzyć, tam nie ma Francja, nie ma jakaś Hiszpania. Wszyscy walczą do końca i to jest świetne i w dwadzieścia minut dziesięć może się odwrócić każdy wynik. I to jest świetne w tych ostatnich dniach na euro oczywiście. Ok, resztę muszę oglądać na telefonie, tak jak tutaj robię tą audycję, spoglądam sobie gdzieś po boku na to, co się dzieje. Przejdźmy w takim razie na CoinGecko. Nie ma tych wiadomości za dużo dzisiaj. Nie jest źle. Będzie może dwadzieścia trzydzieści minut max. CoinGecko, Bitcoin trzydzieści cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery dolary. sześć przecinek jeden procent w górę, a projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Kusama trzydzieści siedem przecinek trzy, Compound trzydzieści trzy przecinek jeden, Internet Computer dwadzieścia siedem przecinek siedem. A we mamy na miejscu czwartym Bitcoin S V, o tym sobie porozmawiamy, bo pewnie to umknie przypadkiem, w cudzysłowie, niektórym na YouTubie, na polskiej wizji, czy tam na zagranicznej, także powiemy, dlaczego Bitcoin S V miał takie wzrosty w porównaniu do innych bitcoinów. Zobaczmy kolejny bitcoin, który tutaj jest, gdzie on się tutaj znalazł. Na przykład Bitcoin Cash jedenaście przecinek dziewięć, a Bitcoin, czyli B T C sześć, przecinek, ile tutaj było, jeszcze raz zobaczmy na tym sześć procent, tak? O tym sobie opowiemy, bo tam Kobra wybrał się do sądu. Co się wydarzyło?
Za chwileczkę. Przejdźmy najpierw do innych wiadomości. Finbold, meksykański Banco Azteca, ma stać się pierwszym bankiem w kraju, który zainwestuje w bitcoina, ponieważ coraz więcej globalnych instytucji pożyczkowych planuje oferować produkty kryptograficzne. Rewelację dokonał właściciel banku Ricardo Salinas Pliego, co nas nie dziwi, tak? Bo to jest osoba oczywiście pro B T C. Podczas rozmowy na Twitterze wskazał, że bitcoin jest doskonałym dywersyfikatorem portfela. Według miliardera, akceptując bitcoina, instytucja pożyczkowa zwiększa swobodę inwestycyjną klienta. Nie jest jednak jasne, w jakiej formie bank przyjmie bitcoina. Warto zauważyć, że Salinas obiecał wkrótce podać dalsze szczegóły. Bitcoin to dobry sposób na dywersyfikację portfela inwestycyjnego i myślę, cytujemy, że każdy inwestor powinien rozpocząć naukę o kryptowalutach i ich przyszłości. W Banco Azteca pracujemy nad tym, aby udostępnić je naszym klientom i nadal promować wolność, powiedział Salinas. Nie wiem, czy ta wiadomość nie jest odgrzewanym kotletem, ale U-Today jeszcze raz mówi o Banku Wielkiej Brytanii, który zakazuje zakupów kryptowalut. Ostatnio chyba mówiliśmy o ogólnym zakazie, niekoniecznie zakupu, chociaż wydaje mi się, że to jest podobna mm, wiadomość. T S B Bank Banco Sabadell nie pozwoli swoim klientom kupować kryptowalut z powodu obaw o oszustwa. Zgodnie z raportem Business Insidera z dwudziestego ósmego czerwca, czyli najnowszego, najnowsze jakieś wiadomości, londyński T S Bank, należący do hiszpańskiego giganta bankowego Sam Banco Sabadell, zamierza zakazów kryptowalut. Nie wiadomo, kiedy zakaz wejdzie w życie. Oszustwa związane z kryptowalutami wydają się być głównym problemem, który wpłynął na decyzję według rzecznika banku. Bardzo poważnie podchodzimy do naszego obowiązku ochrony klientów i stale przeglądamy sprzedawców i strony internetowe o nadmiernie wysokich wskaźnikach oszustw. Zakaz mógł być również spowodowany przez Financial Conduct Authority zakazujący Binance Markets Limited działalności w tym kraju w zeszłym tygodniu. Warto zauważyć, że wszystkie produkty i usługi oferowane przez giełdę kryptowalut Binance są nadal w pełni dostępne w Wielkiej Brytanii. osiemset czterdzieści dziewięć klientów T S B straciło pieniądze na Binance w ciągu jednego miesiąca. Jak donosi U-Today, brytyjski bank cyfrowy Starling również zawiesił płatności na giełdach kryptowalut pod koniec maja, aby chronić klientów przed wznowieniem ich na początku czerwca. Z jednej strony mamy pana Salinasa z Meksyku, z drugiej strony władze meksykańskie, które ostrzegają instytucje finansowe przed wykorzystywaniem kryptowalut. Mm, tutaj mam akurat informację z The Block. Meksykańskie władze finansowe wydały w poniedziałek oświadczenie, w którym powtórzyły, że kryptowaluty nie są prawnym środkiem płatniczym w kraju i ostrzegają, że instytucje finansowe mogą zostać objęte sankcjami, jeśli z nich skorzystają. Oświadczenie Krajowego Banku Centralnego, Ministerstwa Finansów i regulatora bankowego wydaje się być odpowiedzią.
na, w tym przypadku, oświadczenie meksykańskiego miliardera Ricardo Salinasa Pliego, że jego bank zaakceptuje bitcoiny. Oczywiście polecam korzystanie z bitcoina, a ja i mój bank pracujemy nad tym, powiedział Salinas. Ale widzimy, że tutaj od razu jest ostrzeżenie w tym wypadku od regulatora. I w dwa tysiące osiemnastym roku Meksyk uchwalił ustawę, zgodnie z którą w żadnym wypadku kryptowaluta nie będzie uważana za legalny środek płatniczy. Według agencji Reuters minister finansów Arturo Herrera powiedział podczas poniedziałkowej konferencji prasowej, że obecne przepisy zabraniają używania kryptowalut w systemie finansowym i prawdopodobnie nie zmieni się to w najbliższym czasie. Władze finansowe powtarzają swoje ostrzeżenia dotyczące ryzyka związanego z wykorzystaniem tak zwanych aktywów wirtualnych jako środka wymiany, jako środka przechowywania wartości lub innej formy inwestycji. Także mamy tutaj dwie skrajne wiadomości. Z jednej strony mamy miliardera, który mówi spokojnie, u mnie w banku krypto, spoko. Z drugiej strony mamy meksykańskie władze finansowe, można powiedzieć ci, którzy są odpowiedzialni za tworzenie praw w Meksyku, nie są za bardzo po tej stronie pana Salinasa. Zobaczymy, jak ten impas się zakończy. Przenieśmy się do Chin i Huobi zabrania chińskim użytkownikom handlu w aplikacji. Chiny zostały dodane do listy nielegalnych jurysdykcji dla swojej usługi handlu instrumentami pochodnymi, ale ich użytkownicy nadal mogą uzyskać dostęp do platformy wymiany i handlować na miejscu, czyli chodzi oczywiście o spot. Można to robić na Huobi, ale jeżeli wchodzimy już tutaj na dźwignię, dla użytkowników z Chin jest to niemożliwe. Korzystanie z usług handlu instrumentami pochodnymi oferowanych przez witrynę Huobi jest zabronione w Chinach kontynentalnych, gdzie dalej? Na Tajwanie, w Izraelu, Iraku, Bangladeszu, Boliwii, Ekwadorze, Kirgistanie, Sewastopolu i Wielkiej Brytanii. Wyłącznie dla użytkowników detalicznych. Ta aktualizacja jest następstwem wiadomości z zeszłego tygodnia, że konto albo konta na Huobi na Twitterze zniknęło, ale pojawiło się ponownie jeszcze w tym samym tygodniu. Czyli w tym wypadku widzimy, że ostatnio mamy zmasowany atak na instrumenty pochodne w wielu krajach, czyli dźwignia razy sto, razy sto dwadzieścia pięć i one gdzieś są tam, e, zmniejszane w niektórych krajach do jakichś tam zwykłych, razy sześć, razy pięć, widzieliśmy to już wcześniej. E, a teraz jeszcze Huobi tutaj od razu mówi, dla użytkowników z Chin dziękuję, do widzenia. Jeżeli śledzicie Discord, to wiecie, że mamy tam taki dział jak teorie spiskowe. W cudzysłowie niektóre weszły już, niektóre jeszcze nie, niektóre może nigdy nie wejdą, ale jedna z teorii spiskowych mówi o Chinach, gdzie uważam, że operacje wydobywcze w Chinach zostały zamknięte, aby wyprzedzić katastrofę, która nadchodzi w Tetherze. Oddzielenie Chin od kryptowalut zmniejszyłoby wpływ na Chiny i spadek ich gospodarki. Nie mam jeszcze twardych dowodów na poparcie tego, Jakbym miał tylko przeczucie, więc czy to przeczucie jest prawdziwe? Nie wiemy tego, ale warto to wziąć pod uwagę. Inna z teorii spiskowych mówi o tym, że jeżeli to jest prawda, że John McAfee miał jakiś dead man switch, czyli tak zwany przycisk, który uruchamiał się w momencie śmierci lub nie wiemy, różne teorie tutaj są, może wyleguje się gdzieś na jakiejś fajnej wyspie albo jest częścią czegoś większego, to wiemy, że na Ethereum z tej teorii spiskowej, jeszcze raz to powtarzam, gdzieś tam są uwalniane albo zostały uwolnione pliki, gdzieś tam dwadzieścia jeden gigabajtów i pojawiły się już te pliki trzydzieści jeden terabajtów, przepraszam, troszeczkę więcej, na Pirate Bay. No i zostały już przejęte przez rząd. I teraz, jeżeli byłby to problem, że McAfee umieścił te dwadzieścia jeden czy trzydzieści jeden terabajtów na kontrakcie Ethereum i one są dostępne nadal, no to S E C ma dwie opcje. W tej teorii spiskowej, oczywiście mówimy o teorii, tak? Jedna z nich to, że ta deklasyfikacja, czyli te wiadomości zostaną przekazane i w końcu dowiemy się, co było w tych wiadomościach od Johna McAfee. Druga rzecz mówi o tym, że hmm, mogą nawet ściągnąć całe Ethereum R C dwadzieścia i dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent kryptoprojektów. Czy to się wydarzy? To jest taka tylko teoria spiskowa, która warto mieć, czy nie? Zobaczymy, co się będzie działo z Ethereum, z Vitalikiem, z innymi osobami, czy będzie jakiś, nie wiem, hard fork. Mówię to tylko dlatego, żeby po prostu mieć to na uwadze. Niekoniecznie to się może wydarzyć. Hashrate Bitcoina spada do najniższego poziomu od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zobaczmy, jaki to jest poziom. pięćdziesiąt osiem egzohaszy. Pamiętacie, ostatnio mówiliśmy o osiemdziesięciu ośmiu. Teraz mamy niższy poziom. O tym też raportuję, kto tutaj, kogo mamy. Zobaczmy, czy to był... O, Roy Murphy akurat mówił o tym też. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem. Co godzinę praktycznie dodawał i sprawdzał, jak ten hashrate spada. Gdzieś tutaj dodał też informację o tym, że spadł do najniższego poziomu od dwóch lat. To jest chyba pierwszy tak duży spadek. To nie jest pięćdziesiąt procent, to nie jest połowa, to jest sześćdziesiąt cztery przecinek trzy w Bitcoinie. Mamy, albo mieliśmy wcześniej sto siedemdziesiąt siedem egzohaszy dwa tygodnie wcześniej. No i w tym momencie widzicie, jak szybko się zmienia to zabezpieczenie w cudzysłowie w Bitcoinie w tym przypadku. No i średnia propagacja bloku zwiększyła się z dziesięciu minut w tym okresie do dwudziestu dwóch. Co jeszcze raz powtarzam, gdybyśmy mieli nagłe spadki Bitcoina w czwartek albo w środę, na tym, <laughs> co tutaj CryptoCrew mówił, wiecie, wielka strzała w dół i jakieś dziesięć tysięcy albo pięć, to ludzie, którzy by mieli na giełdach, gdzieś poza giełdami, we swoich portfelach, musieliby zapłacić dużo większą opłatę, tak? A ci, którzy by zapomnieli, to by mogli zostać gdzieś tam w mempoolu na troszeczkę dłużej. I to, to też należy na to zwrócić uwagę. Chyba w piątek mamy kolejny reset, czyli reset tego całego e, bloku i, i, i trudności wydobycia, więc wtedy wrócimy już oczywiście do normy w tym wypadku. Ale optymiści powiedzą, że mamy większą decentralizację w tym momencie i spokojnie damy radę, bo z Chin wychodzą do Kazachstanu, wychodzą do Stanów Zjednoczonych i to pozwoli nam na mniejszy udział chińskiego rynku w kopalni Bitcoina. Władze monetarne Singapuru ogłosiły rozpoczęcie globalnego wyzwania, coś w rodzaju konkursu, przetargu dla walut cyfrowych banków centralnych C B D C. I tutaj w tym wypadku mamy M A S, który nazywa się tak Władze Monetarne Singapuru, ma nadzieję przyciągnąć firmy zajmujące się technologiami finansowymi fintech. Instytucje finansowe na całym świecie zaprasza ich do zgłaszania innowacyjnych rozwiązań dotyczących instrumentów C B D C. Tu mamy też informację, co by oczekiwali. M A S podejmuje wyzwanie we współpracy z kilkoma globalnymi organizacjami gospodarczymi. Należą do nich Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy oraz Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. Ponadto zaangażowanych jest kilka agencji w O N Z, w tym Fundusz Rozwoju Kapitału O N Z, Wysoka Komisja do Spraw Uchodźców i Programu Rozwoju. A więc jakie korzyści chcieliby tutaj mieć z tego wypływające z C B D C? Wśród nich można wymienić zwiększenie efektywności płatności, efektywność, czyli szybkość. Ja to tak rozumiem przynajmniej, tak? Czyli skalowalność, poprawę włączenia finansowego i wspieranie cyfryzacji gospodarki. Podkreśla jednak, że detaliczne rozwiązania C B D C muszą spełniać pewną liczbę celów polityki publicznej. Zobaczmy jakie. Rozwiązanie musi być opłacalne we wdrożeniu, a jednocześnie odpowiadać na bieżące i przewidywane potrzeby płatnicze konsumenta. Musi być również dostępne dla pełnego spektrum użytkowników, w tym gospodarstw domowych o niższych dochodach i osób mniej obeznanych z technologią. O niższych dochodach, zobaczcie. Te osoby nie będą płacić po sto tysięcy dolarów, po dziesięć tysięcy dolarów. Te osoby będą płacić po złotówce, po dziesięć złotych dziennie, pięćdziesiąt złotych dziennie. To musi też im się opłacać, tak, na takim systemie. Czyli co? Dalej mówię o skalowalności, czyli w momencie, w którym my płacimy i nadal z tych naszych opłat nie biorą jak nam w Salwadorze, e, powiedzmy trzy procent, siedem procent od opłaty, tylko to jest bardzo tanie dla użytkownika również, czyli tych o niższych dochodach. Jego konstrukcja, czyli tego projektu, powinna również przyczyniać się do odporności i integralności systemu finansowego oraz być spójna ze stabilną, monetarną i finansową gospodarką. Wiele władz monetarnych na całym świecie opracowuje obecnie C B D C, jednak większość z tych zmian dotyczy hurtowych C B D C, co ułatwi płatność na poziomie banku centralnego. Jednak niektórzy rozważają również detaliczne C B D C. Zobaczcie, jaka tu jest różnica.
Poziom główny pomiędzy bankami, ale jeszcze detaliczny. Drugi poziom lub niekoniecznie drugi poziom, połączenie jednego z drugim. I mnie tutaj będzie interesowało, kto dostanie się do tych finalistów. Kiedy? dwudziestego trzeciego lipca poznamy finalistów, zobaczymy, jakie projekty ze świata blockchaina wejdą w taki singapurski projekt. Zobaczymy. Nagrodę pieniężną, jaką można wygrać, to jest pięćdziesiąt tysięcy dolarów, także nie ma aż tak wiele w tym wypadku, ale zobaczymy, jakie projekty będą chciały chociaż się starać o to, że mogą coś takiego uzyskać. Czy to będzie, nie wiem, jakiś projekt Proof of Stake, Proof of Work, kto wie. Zobaczymy. Widzimy, że chińskie okolice nie są za pan brat z giełdami już, a więc pekińska spółka chińskiej giełdy OKCoin zakończy działalność dwudziestego czwartego czerwca. Chiński dziennikarz Colin Wu ogłosił rozwiązanie firmy na swoim Twitterze. Subskrybenci Colina Wu na Twitterze zauważyli, że Bitcoin również wykluczy Chiny ze swoją ideologią komunistyczną i brakiem wolności. Jednocześnie niektórzy obserwatorzy sugerowali, że oświadczenie Wu, nie poparte odniesieniami do źródeł, jest niczym innym jak manipulacją zasadą strachu, niepewności i wątpliwości F U D. To jest po prostu F U D. To tylko się zamyka jakaś kolejna giełda i nie bierzmy tego pod uwagę, bo to jest normalna rzecz. Czasami się zamykają firmy, otwierają. Szkoda, że ostatnio tylko słyszymy o Chinach w tym fadzie, więc no, do dwa tysiące siedemnastego roku główną spółką giełdy było biuro w Pekinie, które obecnie znajduje się w stanie likwidacji. OKCoin został założony w dwa tysiące trzynastym roku. Firma przyciągnęła dziesięć milionów dolarów inwestycji od Servion Ventures, Montreal Capital, Venture Lab i innych znanych inwestorów prywatnych, w tym słynnego Tima Drapera z Doliny Krzemowej. Od dwa tysiące czternastego roku, a bardziej grudnia do maja dwa tysiące piętnastego OKCoin zarządzał domeną bitcoin kropka com, której prawa od dawna kwestionuje inwestor kryptowalut Roger Ver. No i o ile dobrze pamiętam, C Z zaczynał z Binance w OKCoin, tak? Przypomnijcie mi, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że to był OKCoin, gdzie tam już wcześniej działy się świetne rzeczy, jeżeli chodzi o handel kryptowalutami. Także mamy tutaj historię, giełda, no niestety znika, jest w stanie likwidacji, bardziej biuro. Giełda może nie, ale biuro. U Today Craig Wright wygrywa proces sądowy dotyczący praw autorskich Bitcoin przeciwko pseudoanonimowemu programiście. Bitcoin kropka org będzie musiał usunąć białą księgę Bitcoin po decyzji sądu w Wielkiej Brytanii. Bitcoin kropka org, znana strona internetowa wspierająca rozwój wiodącej kryptowaluty, będzie musiała usunąć wszelkie odniesienia do białej księgi Bitcoin w Wielkiej Brytanii. Po tej decyzji Cobra, pseudoanonimowy deweloper Bitcoin stojący za projektem, zdecydował się nie ujawniać swojej tożsamości, aby bronić się przed sądem. Także wiele jest spekulacji na Twitterze, że się pojawił, że się może nie pojawił. Tutaj mamy czarno na białym, że się nie pojawił. W związku z tym Wrightowi wydano wyrok zaoczny, bez niego Po prostu oprócz usunięcia dokumentu założycielskiego flagowej kryptowaluty, Cobra będzie musiał zapłacić trzydzieści pięć tysięcy funtów, około czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów, tytułem opłat prawnych, a w styczniu prawnicy reprezentujący głównego naukowca nChain zażądali, aby Bitcoin kropka org i Bitcoin Core kropka org usunęły białą księgę z powodu domniemanego naruszenia praw autorskich. Ich listy wywołały poważne oburzenie w społeczności kryptowalut, a firmy, nawet rządy zaczęły publikować kopie białej księgi Bitcoina na swoich stronach internetowych, żeby po prostu tutaj przeciwstawić się temu precedensowi. No i widzimy, że Craig Wright ma taki plan na pana Kobrę. Dlatego, że Kobra jest anonimowy, a przynajmniej tak mi się zdaje, bo na Twitterze, tak jak tu ten film intro, który przypomniałem wam po paru miesiącach, gdzie wiele osób na Twitterze mówi wiele rzeczy. Dopóty te rzeczy nie znajdują się w sądzie, bo każdy udaje Greka, szczeka w jedną stronę, w drugą. E, psy szczekają, karawana jedzie dalej, tak? Tylko tą karawaną trzeba dojechać na sąd, udowodnić swoją rację, a wtedy ta karawana może sobie pojechać dalej, w tym wypadku Kobry. A więc jaki plan ma Craig Wright na Kobrę? Wiecie, szczeka dużo, mało się pojawia, okej. W tym wypadku możemy się zgodzić. On mógł się pojawić, mógł, jeżeli to jest oczywiście prawda, że się nie pojawił, mógł się pojawić, wytłumaczyć, dlaczego ma rację lub, lub nie. Wybrał prawdopodobnie, że się nie pojawił, dlatego planem Craiga Wrighta jest to, żeby się pojawił albo uwidocznił. Dlaczego musi się uwidocznić? Bo musi tą karę zapłacić w funtach. I wtedy nie będzie już anonimowy. A wtedy będzie też uzależniony od przyszłych spraw, które mogą też nadejść w tym wypadku. Więc będziemy teraz obserwować to, co się wydarzy. I interesujące jest to, że nawet dwa główne źródła podały informację o tym. U-Today i to tutaj Crypto Briefing jeszcze, tak? E, więc no, nie ma takiej cenzury. Zobaczymy, jak tam na polskim YouTubie będzie. Dajcie znać. E, ale widzimy, że z Kobrą, tu w tym przypadku, jeżeli się nie odniesie do tego, to prawdopodobnie jego strona zostanie zablokowana, tak jak inne strony, ze względu na e, w tym przypadku brak licencji, czy brak e, odpowiednich środków do prowadzenia tej, tej strony, czyli pod względem prawnym. Sam ten artykuł sugeruje to, że tożsamość Kobry jest nieznana. Wrightowi może być trudno odebrać płatność. Kobra uczestniczyła w rozprawie zdalnie, ale nie złożyła żadnych oświadczeń, aby zachować anonimowość. Na Twitterze Kobra sardonicznie zasugerował, że chętnie pokryje koszty, których zażądał Wright na wczesny adres Bitcoina, którego Wright prawdopodobnie nie posiada. Jak brzmi płatność B T C na adres powiązany z blokiem numer dziewięć, napisał Kobra.
Z drugiej strony, ponieważ Cobra zbierał darowizny dla Bitcoin kropka org, może chci-, chcieć współpracować i uiszczać opłaty prawne. Cobra zakończyła stwierdzeniem, że to smutne, że kłamcy nadużywają sądów w ten sposób, aby zamknąć dostęp do materiałów. Dodał, zawiodą, bo informacja chce być wolna. Czy celem będą inne witryny? Czas pokaże, czy inne witryny będą celem Bitcoin Core kropka org. Usunął swoją kopię białej księgi na początku tego roku. Bitcoin kropka com jednak nadal hostuje plik. Fakt, że Wrightowi udało się uzyskać orzeczenie prawne na swoją korzyść, nie oznacza, że faktycznie stworzył tutaj swoją wizję tylko i wyłącznie. Tak sugeruje ten artykuł. Ogólnie przyjmuje się, że Craig nie jest wynalazcą Bitcoina Satoshi Nakamoto, ani autorem Białej Księgi Bitcoina. No, tutaj dlatego pewnie Cobra by się pojawił i inaczej by do tego podszedł. Niemniej jednak dzisiejszy wynik pokazuje, że Wright ma wystarczającą siłę prawną, aby wpłynąć na innych w branży kryptowalut, czyli siła prawna. No siłę prawną najczęściej udowadnia się w sądzie. Siłę influencera, Twittera czy youtubera to na tych platformach społecznościowych bardziej. I potem, tak jak ten filmik na początku, czeka się, dopóki karawana nie za bardzo dojeżdża gdzieś tam do tych aspektów prawnych. A jak już dojeżdża, no to wtedy trudno jest cokolwiek udowodnić, więc będziemy obserwować. Stoimy na płocie, obserwujemy. Ważne, że zostało to przekazane. Robert Kiyosaki popiera, że Bitcoin, w przypadku Bitcoina nadchodzi największy krach w historii świata. Bogaty ojciec, biedny ojciec, autor Robert Kiyosaki popiera Bitcoin jako środek do przechowywania wartości. siedemdziesięcioczterolatek spodziewa się globalnego krachu finansowego na rynkach ze złotem, srebrem i bitcoinami na jego liście aktywów. Globalna adopcja bitcoina trwa, ponieważ meksykański miliarder wspiera bitcoina dla banków. Niekoniecznie mm, tamto prawo, tak? <laughs> Mamy informację chwilę dalej, że miliarder jest miliarderem nadal. A jeszcze mamy prawo, które nie do końca się zgadza z jego decyzją. Będziemy widzieć oczywiście, co się wydarzy dalej. Ale Kiyosaki jest maksymalistą bitcoinów, który w ostatnich miesiącach bardzo głośno wypowiadał się na temat swoich opinii, na temat bitcoina. Ostatni tweet siedemdziesięcioczterolatka popiera złoto, srebro i bitcoin jako zabezpieczenie, bezpieczne aktywa w oczekiwaniu na ogólnoświatowy krach na rynku finansowym. Więc tutaj nie zmienia się ta jego wcześniejsza opinia, że jeszcze bitcoina możemy ujrzeć w granicach dwudziestu czterech tysięcy, ale czy to jest możliwe? trzydzieści tysięcy jest tą magiczną barierą. Coinbase uzyskuje zgodę na oferowanie usług przechowywania kryptowalut w Niemczech. Zatwierdzone przez BaFin pojawia się tydzień po tym, jak Japonia przyznała również dostęp do Coinbase do działania. Tymczasem Binance nadal walczy z regulatorami w Niemczech, Japonii, a zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Także Coinbase idzie w zielone światło w tych krajach, a Binance niekoniecznie ma z górki w tych podobnych krajach. BeInCrypto i tutaj na pewno to jest podpowiedź dla tych, którzy, nie wiem, mają syna, dziecko i używają tego samego komputera co w krypto, a na przykład dziecko ściąga jakiś program, a bardziej grę, która niekoniecznie jest oryginalna, bo hakerzy używają zainfekowanych gier na P C do tworzenia milionów kryptowalut.
Program antywirusowy Avast ogłosił odkrycie nowego złośliwego oprogramowania do wydobywania kryptowalut, które można znaleźć w pirackich grach wideo. Szkodliwe oprogramowanie górnicze o nazwie Krakonoš jest osadzone w kodzie gry i wydawane po instalacji. Wirus przejmuje kontrolę nad Twoim komputerem i pozwala kopaczom kryptowalut wykorzystać moc obliczeniową do przyspieszenia procesu kopania. Z tego wychodzi lekcja, że to co za darmo nie zawsze wychodzi z tego, że bezpiecznie. Przejdźmy do polskich youtuberów. Mamy Kryptoraport, potężne niezdecydowanie. Jeszcze trochę spadniemy, Bitcoin nie ma jeszcze siły. Analiza, dzienna dawka dyskomfortu, ultramaratony górskie dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli trzy razy Śnieżka, One Month Blank. Dalej sprawdźmy też Mike Satoshi, Binance wyrzucony w U K, trzydzieści tysięcy obrobione, Bitcoin poleci na sto sześćdziesiąt tysięcy, inflacja zagrożeniem dla dolara, Szczepan Bentyn, czy N F T to chwilowa moda, kwarantanna z Bitcoinem. Piotr Misiurek, pół roku za nami, podsumowanie z Rafałem. Zobaczmy dalej, BitBay Polska, tygodniowy przegląd kryptowalut, kryptowujek, przerwa w nadawaniu, gdzie jesteśmy z B T C, I M O, jest też Przemek Umieniecki, dwa przecinek dwa miliardy dolarów krypto, nowa kasa, no i właśnie, tutaj chyba jest to potwierdzone, zapomniałem o tym powiedzieć, że prawdopodobnie zostało dodrukowane dwa przecinek dwa miliarda dolarów w Tetherze jeszcze przed ostatnim, e, wzrostem, więc, y, nie podawałem tego, bo chciałbym to sprawdzić sam, czy to jest faktycznie, więc jutro już będę miał dokładne informacje, czy to było spowodowane dodrukiem, ale tutaj u Przemka pewnie dowiecie się też. Tomasz Wrzeszczyński, kryptowaluty Bitcoin, Binance Coin, Luna, Chiliz i inne krypto, analiza techniczna. Krypto Kamikaze, deweloper X R P z Ripple i Richard Hex, Pulse Chain, pouczająca konwersacja. Na samym końcu mamy encyklopedię kryptowalut, poranek z krypto. Grayscale uwolni szesnaście tysięcy G B T C, Fed chce stabilnych wzrostów na rynku. Ok, mamy to, życzę Wam wspaniałego dnia kolejnego. No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.